Dobrze, tak więc siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite. Znaczy nie w kolejnym odcinku z Fortnite, tylko po prostu w kolejnym odcinku. No, dobrze. Zostawcie suba, łapkę w górę, czekam. 3, 2, 1. Jeżeli zostawiłeś łapkę w górę, bardzo ci dziękuję. Za subika też bardzo ci dziękuję. Dobrze, tak więc już bez przedłużania lecimy do gierki. Dobrze, tak więc już lecimy busem. Z góry was oczywiście bardzo przepraszam za lagi, ale mój OBS ostatnio szaleje, więc przepraszam za lagi, wybaczcie, ale no zdarza się. Dobrze, lecimy na farmę Fury. Tutaj na taką fajną górkę, o tutaj. Żeby tu nikt nie poleciał, proszę. Bo ja zawsze mam problem z ludźmi, jak tam latają. I ciągle tymi tyrolkami tam lecą, zbijają ze sztuce, z wszystkiego, co się da. Jezu, mam laga, sorry. Przepraszam. Wiecie, zdarza się. Dlaczego ja mam lagi? Na live'ach niedługo będą cele donatowe. Nie wiem, nowa karta graficzna, nowy dysk SSD albo coś w tym stylu. Bo muszę sobie nazbierać trochę pieniążków na nowy dysk SSD albo nową kartę graficzną, żeby móc dla was nagrywać, jeżeli to lubicie. Dobra, pistolet, granatów. W sumie mogę wziąć. Dobra. No nie lag. Mówię, muszę donate zrobić. Teraz to jeszcze ping mam, fajnie. O, jak ja to lubię. Lagi połączone z pingiem. Oj, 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 oj. Dlaczego? Róbcie tam granaty, ja tutaj sobie podlecę. No i znowu dziękuję, gro, że mnie tak fajnie lagujesz. Sorry, że tak narzekam na te lagi, ale naprawdę to jest uciążliwe. Szczególnie jak się nagrywa, bo jeszcze się gra samemu na chillku, to jeszcze rozumiem, to się da znieść. Ale jak się nagrywa, to się można nieźle zdenerwować.
Czekajcie, nagrywam i się nagrywa, dobra. Musiałem sprawdzić, bo przecież ja się tu produkuję, gadam, a to się później czasami może okazać, że się nie nagrywa, nie? Dobrze. Nic ciekawego chyba tam już nie ma. Dzisiaj to nagrywam, dzisiaj jest 15 lipca. Postaram się to wrzucić 16, co 2 dni postaram się robić odcinki. O, dzień dobry. Siema, Bambiku. Tyle rzeczy miałeś i nie umiałeś się przede mną obronić. Ja do gościa walę pół minuty. No przesadzam. Ale walę do niego z 10 sekund, a gościu co? Gościu ma mnie gdzieś. No niestety tak już bambiki mają. O, dużo pota. Nice. Dobra. <clears throat> Jestem tak zamulony na dzisiejszym live. Kto wie, ten wiedział. No, dzisiaj taki dzień mam. Niestety. Hej, aj, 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 aj. Dropy tam lecą. Tutaj po te 3 skrzynki by się przydało iść. Dawno laga nie miałem. To przez nagrywanie, bo jak nie nagrywam, to nie mam laga. Dobra. O, zielona moneta PD. Jak coś, to montaż też wykonuję sam, jak i oprawę graficzną. Dobrze. Wczoraj kupiłem sobie skin tego mecha za 1600 fałdolców. Polecam, bo fajny wczoraj. Jak ktoś miał fałdolce, to mógł kupić. Jak ktoś nie miał, to niestety nie. Co? Dobra. A znowu lag. Dobra. Okej, jestem w strefie, nice. Trochę pingu mam.
Ktoś się tam strzela. Chyba na władzach, albo gdzieś tam obok władz. Czyli obok starej agencji, RIP agencja. Znaczy, co ja mówię, jakie obok, w tym samym miejscu. Sorry. Dobra, tutaj słyszę skrzynkę. O, kolejna duża pota. Kurde. I teraz nadchodzi ten problem, że nie mam za co to wziąć tej dużej poty. Ale nie chcę jej brać, bo mam 6 małych. Apteczki i małe poty mi się też mogą przydać czasami. Dobra, wychodzimy. No, muszę się po nosie podrapać. O, 100 fałdolców. 130 mam, bo po zakupie mecha mi tylko 130 zostało. Tutaj jakieś ściany dostaję, znaczy nie dostaję, ale gościu mnie próbuje trafić. I zaraz zginiesz. Zapamiętaj sobie, że ze mną się nie zadziera, gościu. Ze mną się nie zadziera, nawet nie ma co. Marnotrawstwo czasu. Aha, okej. 20. Od przodu i od tyłu mnie walą i obok jeszcze helka leci fajnie. Szanse mam 50 na 50. Tamten gdzieś pobiegł, tamten tak samo. Święty spokój. Nie, wypiję sobie. To 5 kewa, wiecie, to zawsze niby 5 kewa, ale to jest zawsze różnica, bo czasami tak samo jak gracze zostawiają sobie 1 HP, bo czasami macie 99 HP i mówicie, a te 1 HP to nic nie daje, a tak naprawdę czasami może zostać te 1 HP i można mieć rage'a, że się jednak nie wzięło tej apteczki czy tego, czy czegoś do leczenia. I znowu mam laga, ktoś mnie trafia, ja nie mam się jak zabudować. Wiem, że mam budowanie bambika. Sorry, ale zginąłem. Dobrze, tak więc może zakończymy sobie ten odcinek. Trzymajcie się i cześć!